هذه الكارثة التي أصابت اللبنانيين في الصميم والتي حصلت نتيجة فساد مزمن في السياسة والإدارة والدولة.
We are still experiencing the aftermath of the disaster that has hit Lebanon, this catastrophe that has struck at the heart of the Lebanese people and was the result of long-standing corruption within the administration and within government.
قلت سابقا أن منظومة الفساد متجذرة في كل مفاصل الدولة،
It must be pointed out that corruption can be found in all administrations and in all nooks and crannies of the state.
لكني اكتشفت أن منظومة الفساد أكبر من الدولة، وأن الدولة مكبلة بهذه المنظومة ولا تستطيع مواجهتها أو التخلص منها.
And I find that this corruption is even much bigger than the state itself. And I also found that it was impossible to face it and to get rid of it.
فجر أحد نماذج الفساد في مرفأ بيروت،
Here are a few examples of uh, this corruption.
وحلت المصيبة على لبنان، لكن نماذج الفساد منتشرة في جغرافيا البلد السياسية والإدارية، والخطر كبير جدا لمصائب أخرى مختبئة في عقول وعنابر كثيرة لحماية الطبقة التي تتحكم بمصير البلد وتهدد حياة الناس وتزور الحقائق وتعيش على الفتن وتتاجر بدماء الناس في ساعات التخلي التي تتكرر بحسب المصالح والأهواء والحسابات والاتهامات المتقلبة.
The explosion, the explosion that happened at the port of Beirut. This explosion, which was a real catastrophe, but you will also find it in politics. You will find it across our country's territories, and you will find it at the very heart and in the spirits of so many people, of uh, several classes of Lebanese society that have ruled this country or that uh, are looking to um, sow the seeds of sedition and conflict within the country
اليوم نحن أمام مأساة كبرى،
for purely selfish reasons.
وكان يفترض من كل القوى الحريصة على البلد وعلى مصالح الناس أن تتعاون من أجل تجاوز هذه المحنة بأيام صمت حدادا حدادا على أرواح الشهداء، باحترام حزن الثكالى والآباء والأشقاء والأيتام، بمساعدة الناس ببلسمة جراحاتهم وتأمين سكن لهم ومساعدة الذين فقدوا مصادر أرزاقهم.
Today, we are facing a catastrophe of incredible proportions. All the forces that want a better future for Lebanon should join forces to make a better Lebanon out of respect for the victims, for the dead, for the, their families, for the fathers and mothers, to help the population so as to allay
حجم المأساة أكبر من أن يوصف،
this pain and help this country overcome the pain and the sense of loss of so many lives.
لكن البعض يعيش في زمن آخر لا يهمه من كل ما حصل.
Całkiem niedawno temu, bo czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w porcie w Bejrucie doszło do ogromnej, jak nie największej eksplozji nienuklearnej w historii świata. dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt ton saletry amonowej, niewłaściwie składowanej, dosłownie zmiotło magazyn portowy, część miasta z powierzchni ziemi.
W incydencie tym życie straciło dwieście osiemnaście osób, ponad siedem tysięcy zostało rannych, zniszczona została duża część Bejrutu, setki budynków zawaliło się bądź zostało uszkodzonych, prawie trzysta tysięcy mieszkańców straciło dach nad głową. Straty oszacowano na ponad piętnaście miliardów dolarów. Były to również czasy koronawirusa, więc jak wszyscy dobrze pamiętamy, nie było wtedy lekko. Następstwem eksplozji był pogłębiający się kryzys gospodarczy i polityczny w Libanie. Sam premier Hassan Diab oficjalnie poinformował, że eksplozja była spowodowana długotrwałą korupcją na szczeblu politycznym i administracyjnym. Po tym wystąpieniu premier obwieścił, że rezygnuje z funkcji premiera Libanu w odpowiedzi na rozwścieczały tłum oraz fakt, że rząd chciał przeprowadzić dochodzenie oraz reformę rządu. W praktyce rząd Hassana zmagał się z pogłębiającym kryzysem gospodarczym, który prowadził kraj do hiperinflacji, spadkiem libańskiego funta nawet o dziewięćdziesiąt osiem procent wartości od dwa tysiące dziewiętnastego roku, banki były zamrożone, a ludzie tracili oszczędności. W okresie od dwa tysiące dwudziestego roku do kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ceny w Libanie podstawowych artykułów wzrosły o trzysta pięćdziesiąt procent. W ujęciu dwuletnim wzrost cen wyniósł siedemset procent. Wartość P K B zmniejszyła się o czterdzieści procent z pięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów w dwa tysiące osiemnastym roku do trzydziestu trzech miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym roku. Sam premier Diab nie miał silnego mandatu politycznego ani poparcia parlamentu, więc jego rząd był obiektywnie słaby. Jego odejście było tylko formalnością. Okej, w takim razie dlaczego doszło do eksplozji? Skąd w porcie w Bejrucie wzięła się saletra i to prawie trzy tony saletry amonowej? Jakim cudem doszło do eksplozji? Żeby odpowiedzieć wam na to pytanie, muszę przybliżyć wam pewnego jegomościa, Igora Grzeczuszkina. Kim on był? W internecie możecie znaleźć wiele fake newsów o tym, że był to rosyjski oligarcha powiązany z wywiadem czy terrorystami. W praktyce jest on drobnym przedsiębiorcą, armatorem pochodzenia rosyjskiego, który był właścicielem statku M V Rhosus, na którego pokładzie przypłynęła saletra amonowa do portu w Bejrucie. Warto tutaj podkreślić ten istotny fakt. Eksplozja nastąpiła sześć lat po tym, jak ładunek opuścił statek. Rhosus był starym, tanim statkiem z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, który w dodatku posiadał słaby nadzór techniczny, niskie standardy kontroli oraz minimalne koszty utrzymania. W dwa tysiące trzynastym roku statek podjął się próby przetransportowania dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt ton saletry amonowej gruzińskiej produkcji zapakowanej w worki typu Big Bag w celu dostarczenia jej do Mozambiku. Odbiorcą miała być firma produkująca materiały wybuchowe do kopalni. Według dokumentów sprawdzonych przez C N N możemy dowiedzieć się, że statek w dwa tysiące trzynastym roku trafił do Bejrutu z powodu trudności finansowych, gdzie został zatrzymany przez władze w Libanie. Portowa kontrola stwierdziła, że statek był w złym stanie technicznym i nie nadawał się do dalszej żeglugi. Wspomniane wcześniej trudności finansowe podyktowane były narastającymi zaległościami finansowymi.
Jednostce brakowało pieniędzy, żeby pokryć opłaty portowe oraz paliwo. Finalnie Rhosus został zarekwirowany przez władze portowe w Bejrucie z powodu naruszeń bezpieczeństwa statku, ryzykiem jakim była saletra amonowa oraz zaległych opłat. Załoga statku utknęła w porcie na wiele miesięcy, ponieważ właściciel właściwie porzucił statek. Interwencja organizacji humanitarnych i sądu doprowadziła do tego, że załoga została po jakimś czasie repatriowana do swojej ojczyzny. W dwa tysiące czternastym roku sąd podjął decyzję, żeby rozładować saletrę ze statku, który z powodu swojego złego stanu groził zatonięciem. Przeniesiono ładunek do magazynu portowego numer dwanaście do momentu, jak nie zostaną podjęte dalsze decyzje w sprawie, co z tą saletrą zrobić. Tak też minęło sześć lat. Saletra stała się dosłownie tematem sporu prawnego. Port i celnicy wysłali listy do sądów i ministerstw, alarmując, że saletra stanowi niebezpieczeństwo, że trzeba ją kontrolować, a najlepiej to zabrać z tego portu. Sąd natomiast odsyłał sprawę do innych instytucji, tłumacząc, że nie może podjąć decyzji bez zgody właściciela lub ministerstwa. Mówiąc krótko, nic nie można było zrobić bez nakazu niszczenia ani sprzedaży. W latach od dwa tysiące czternastego roku do dwa tysiące dwudziestego roku były rozważane opcje takie jak eksport saletry do innych państw, sprzedaż ładunku firmom przemysłowym bądź oddanie go wojsku. Jednak podkreślam, nikt nie chciał brać na swoje barki odpowiedzialności za ewentualne ryzyko. Sześć lat praktycznie porzuconej saletry składowanej w magazynie w pogarszającym się z roku na rok stanie, a finalnie pożar w dwa tysiące dwudziestym roku, którego przyczyna nie jest do końca jednoznacznie znana. Jedna teoria mówi o pracach spawalniczych, według lokalnych medii pracownicy dokonywali prac konserwacyjnych przy drzwiach magazynu. Inna teoria mówi o zapaleniu fajerwerków lub innych łatwopalnych materiałów wybuchowych, które finalnie doprowadziły do pożaru. Co by to nie było, saletra zamknięta w pomieszczeniu, gdzie cały czas zwiększa się temperatura, finalnie musiała eksplodować. Więcej o tym mówiłem w odcinku poświęconym Texas City, gdzie również eksplodowała saletra amonowa. Tam mówiłem, w jakich warunkach może ona faktycznie eksplodować, więc jeżeli, drogi widzu, nie widziałeś tego odcinka, serdecznie Ciebie zapraszam do jego obejrzenia. Po eksplozji ładunku rząd zaczął szukać winnych. Sprawa toczy się po dziś dzień. Zarzuty są dość srogie. Generał brygady Antoni Salum został oskarżony o swoją rolę w eksplozji. Sędzia śledczy Tarek Bitar oskarżył również byłego dyrektora wywiadu wojskowego i byłych generałów wywiadu wojskowego. Wspomniany wcześniej armator został zatrzymany przez Interpol na lotnisku w Sofii piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku po przybyciu z Cypru. Libańskie organy zarzuciły mu przetransportowanie dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt ton saletry Statkiem Rochus, która doprowadziła później do tej eksplozji. Władze Libanu domagały się o jego ekstradycję, natomiast sąd bułgarski orzekł, że Liban nie dostarczył wystarczających dowodów oraz gwarancji, że Greczuskin nie zostanie skazany lub że ewentualnie wyrok śmierci nie zostanie wykonany, czego bułgarskie prawo nie akceptuje bez takich zapewnień. Na dzień dzisiejszy armator przebywa sobie w Bułgarii w areszcie. Prokuratura libańska planuje odwołać się od decyzji sądu, czyli mówię tutaj o tej decyzji ekstradycji. Z ostatnich wieści Tarak Bitar, sędzia śledczy zajmujący się wybuchem w porcie w Bejrucie, otrzymał upoważnienie do podróży do Bułgarii, aby przesłuchać właściciela Rochusa podczas wizyty w Sofii dziesiątego listopada, która zbiegła się z decyzją bułgarskiego sądu o odroczeniu rozprawy w sprawie wniosku o ekstradycję. Prezydent Joseph Aoun pochwalił pozytywną współpracę bułgarskich władz, potwierdzając swoją determinację, aby odkryć wszystkie okoliczności związane z eksplozją. Sprawa eksplozji w Libanie zapewne będzie ciągnęła się jeszcze wiele lat. Z pewnością ładunek ten nigdy nie powinien trafić do Bejrutu, ale nie wolno pominąć również faktu złego składowania saletry w magazynie przez sześć lat. Próśb kierowanych do sądu o możliwość pozbycia się niebezpiecznego ładunku, który był zagrożeniem i nie mógł być w nieskończoność trzymany w portowym magazynie. W tej tragedii zawiniło wiele osób, wiele instytucji, wiele aparatur państwowych. Co z tego wyniknie, dowiemy się w przyszłości. Może to potrwać nawet kilka lat. W każdym razie na pewno będzie aktualizacja na tym kanale, dlatego jeżeli, moi drodzy, jesteście zainteresowani tym tematem, jak i również innymi tematami, które pojawiają się na tym kanale, zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz lajka. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!